Siema! Lecimy dalej z naszym ulubionym speedrunikiem. Coś zlagowało delikatnie. Nie widziałem figur przeciwnika. Mam nadzieję, że nie będzie problemów z internetem jakimś. Okej. Jak ja mogę... To zagrajmy C6. Zagrajmy hetman C7. Zagrajmy B6. Zagrajmy tu. Zagrajmy C5. Chcę tego gońca zdobyć. Okej. Powinien się zastanowić. Naszą dzisiejszą zagrywką psychologiczną jest... Oj, dobra. Ale dobra, na razie tam atakuję, więc tu jeszcze się załatam. Raczej. Konik ma mało miejsca, ale niewystarczająco, bo jeszcze ma na G2. A to mnie boli bardziej chwilowo. Że po A6 dostanę skoczek A4. Goniec C6, żeby załatać tą dziurę na razie. Wygląda to brzydko, no ale dobra. Zagrajmy goniec C6, D6 i spoko. Zakończmy rozwój. Sztuczka psychologiczna polega na tym, że no, gram o drugiej w nocy, bo wypada wysłać drogiemu montażyście w końcu filmik w miarę przynajmniej w sensownym dniu, bo w czwartek, a nie w piątek, jak ostatnio się zdarza. No i szukamy troszkę nietrzeźwych gości, <laughs> żebyśmy mieli szansę. Dobra, bicie, bicie i E5. Mogę zdobyć figurę. Bicie, bicie, bicie. Jest szach. No może go stamtąd wygonię. Wygląda bardzo źle. No dobra, a bicie, bicie. Tutaj i związanie. Związanie spoko, zagram sobie G5. I nie spoko, jest bicie, bicie, bicie hetmanem i jest bicie wieży na koniec. Świetnie. O. Panie. Panie na propsie. Zapychamy pozycję, jak możemy, na razie. Ten pion prędzej czy później będzie słaby niestety. Ja na to nic nie poradzę. Presja na piona z D6. Przesunięcie. Przeciwnik się wtarabani tutaj. Będzie szach, ja się odsunę na E7. I ten skoczek na poruchu G5 i F6 może zostać zdobyty. Ja będę miał jakiś tam łańcuch pionowy. Niestety przeciwnik będzie mógł go rozbijać przez E4. No tu myślę też nad król D7 po prostu. To też jest taka opcja. Król D7 jest chyba stabilniejsze. No nie król E7. Dobra, zagrajmy król D7. Jest to pewna pułapka, ale niestety wtedy się wystawiam na E4 i łatwiej przeciwnikowi będzie przebić, do tego zamykam swojego gońca, więc zdecydowałem się na król D7 jednak. No i przeciwnik podrywa z kolejnej strony, więc generalnie oponent mądrze gra. Po tym skoczek się pewnie wycofa. Nie mam gry. Może teraz? Nie brzmi mądrze. Ale mam nadzieję, że wycofa się na C3 i może pokombinuję coś z goniec B4. Aczkolwiek się wtedy rozwiąże i nic tam nie mam. No ten pionek jest deczko słaby. Okej. Gramy sobie goniec B4 na związanie, nastąpi roszada i goniec C3.
C3, atak na wieżę, atak na piona. Coś się dzieje w pozycji. Zdobycie piona. W końcu może nastąpić, ewentualnie zdobycie jakości. Nie wiem, na ile to jest dobre dla mnie. Bicie i tak nastąpi bicie tutaj, więc w zasadzie to nic tam nie zdobywam. Mogę też zbić tu najpierw w sumie. Bicie, odbicie i wtedy bicie. Dobra, z skoczkiem nie można. Trzeba grać trochę szybciej z przeciwnikiem, bo na czas zaczyna presować. Na chwilę blokuję roszadę. Fajnie by było, jakby skoczek się odsunął, bo wtedy łapie gońca. No są tam warianty jeszcze, że albo z E3 i wygania mojego gońca, albo właśnie bije skoczka. Na to nic nie mogę poradzić, mam parę gońców. Tyle dobrze. No i chwilowo blokuję roszadę. Takie śmieszne ruchy, które można tu grać ze strony przeciwnika, no to na przykład jakiś skoczek E4, bo po biciu jest bicie hetmanem. No właśnie, przeciwnik całkiem nieźle gra niestety, więc widzi takie triczki. Może tutaj zmierza, więc ja średnio do tego chcę dopuścić. Mogę wrzucić jeszcze szacha. Informacji. Tylko czy chcę? No pójdzie sobie tu. Prawdopodobnie ja się odsunę na E7. No i gramy sobie dalej. Wtedy już skoczek wisi. Może nie zauważy przeciwnik. Byłoby spoko. Zagrajmy król E7. Teraz w ogóle można zagrać wieża C2 chyba. Też może wtedy zapcham. Wtedy E3. To też lipa. A wieża C7 na przykład odsuwam gońca i wtedy skoczek gdzieś. Nawet na E5. Bicie gońcem i bicie na C6. Otwarta linia. Duży problem dla mnie. Brakuje mi rozwoju na razie. No właśnie, no i on kontruje. On wszystkie te ruchy gra niestety dobre. Dobra, a kysz skoczku. No i teraz mojego skoczka nie mam jak wyprowadzić. To jest nieprzyjemne dla mnie. On tu może zmierzać i chce wymienić mi gońca. No ja nie chcę. Więc z braku laku zagram H5. Wieża na wolną linię. I tam spore kłopoty będę miał. Nie mam jak tego blokować nawet. Okej, tędy. Jakby istniały tu jakiekolwiek triczki, byłoby fajnie. Rozpruwać się? No po biciu, po skoczek H6 po prostu jest bicie na H5. No przeciwnik irytująco dobrze gra, więc no co, G5. G5, żeby z tempem wejść na H6. Nie mam kontroli nad punktem C7. Okej, to mi się podoba, bo mój król zostanie otworzony, no ale przynajmniej figurę zdobywam. Więc odbicie pionem, no jest szach. Czy ja chcę to bić? Mam parę gońców, po odsunięciu i tak będzie bicie, odbicie i hetman F5 chociażby. No i tracę piona chyba. Tak na oko. No więc raczej muszę to zbić. Raczej muszę to zbić, odbicie i skoczek H6. Skoczek H6 i jak najszybciej skonsolidować wieżę. Dwie lekkie figury za hetmana. Coś się dzieje. Powiedzmy, no nie za dużo, ale się dzieje. Mam nadzieję, że nie podwalam w jednym ruchu nigdzie. No i to jest jedyny szach. To oczywiście widziałem. No i król F8. I przeniosę króla na G7. Jest wśród swoich braci, więc powinno być ok na razie.
Król F8. Jak na to, jak dobrze gra przeciwnik, to nie mam złej pozycji. Aż tak. W sensie jeszcze coś tu się może wydarzyć. Więc jeszcze walczymy. Może licznik wam włączę, się wiedzieli. 141 zwycięstw aktualnie, tylko 4 remisy na tyle partii i 25 porażek. Presja na gońca, więc bronimy. Na razie podoba mi się fakt, że król stoi na F2, bo zawsze może jakieś triki z goniec D4 będą. Na razie no muszę zgarnąć jakąś wolną linię. Udało, to byłoby fajnie. A już nie mogę wjechać na C8, bo wtedy po prostu bicie, odbicie i odbicie wieżą. Więc ja sobie wjadę oczywiście na linię D. I tu już mam trika. Już mam trika, czyli wieża D8. I po ruchu hetman C7 z atakiem na pionki zagram od ręki A5. I wtedy po biciu mam to goniec D4. To jedyna sztuczka, jaką chwilowo widzę w pozycji. Więc szalenie liczę na to hetman C7. Oczywiście nie dostałem tego posunięcia, ale bym sobie wjechał na tyły po prostu, bo czemu by nie? Mi grozi? No wieża D3 na razie, spoko. Jak się uda, to się zdwoję. Już coś tam może się dziać. No to E4 bardzo niepotrzebne ze strony przeciwnika, wydaje mi się. Dobra, chcę zagrać E5 po prostu. Mnie to boli? Może trochę. Chyba niewystarczająco, żebym coś z tym robił. Bo po prostu bym się zdwoił. Szach w tym momencie chyba mi niewiele daje. To zdwojenie wież musi być ok. Ok. Zostanę E5, zagram goniec E7. Jeśli hetman C7, to wtedy mam wieża D7 i to wszystko utrzymuję. A mój król jest całkiem przyjemnie schowany. Taki bunkierek, no i moja siła to dwie wieże. Aktualnie. Okej. Muszę się wycofać. Niestety niczym mi chwilowo nie grozi, no a ja jakiś goniec C5 mogę mieć w jakimś momencie. Może chcę tu pchać E6, też jest taka opcja. Ale to goniec C5 wydaje się ciekawe. Tak, tu. Tak, tu. Tak, tu, z powrotem. Chodzimy sobie w kółko. A nie, czekaj, szach i przecież ja blokuję relację między tymi dwoma figurami. I po szachu on to musi wybić. Zdobywam figurę. Nie ma żadnych szachów na F6. Czekaj, są tu szachy na F6. Czemu ja stwierdziłem, że nie ma? Myślałem, że skoczek broni. What? I tu jest problem tego typu. Dobra, na szczęście tego nie policzył akurat. Dobra, czy bicie, czy szach najpierw? Nie, no bijemy raczej. Raczej sobie bijemy. Nie chcemy tam mieć jakichś problemów z wieżą, że muszę jakieś decyzje podejmować. Tylko minuta przewagi po stronie przeciwnika. To jest dla mnie przyjemne. Hetman F6 spoko. Król H7, tego pionka ewentualnie mogę stracić. Tu się na szczęście wszystko fajnie broni. Skoczek jest najlepszym blokerem do hetmana. W sensie, jak skoczek stoi przy królu, to hetmanowi nie za łatwo dawać szachy. No bo tu broni skoczek, tu broni skoczek, broni króla od tej strony.
No i z pionkiem fajnie współpracują, przez co no w zasadzie nie ma żadnych szachów przeciwnik w tym momencie. Bić oczywiście nie mogę, bo wieża mi wisi na ten moment. Tam? Nie fajnie, że mi wieża wisi. Co ja mogę zrobić? Tutaj? Po co? Dobra, chwilowo nie ma szachu, więc no nie wiem, wieża B8 zagram. Ale może to zbić i pchać piona i... Nie jestem przekonany, czy ja widzę, jak mogę kontrować w jakiś sposób. Po drugie, nawet E6 tutaj jest groźne. Nawet bardzo. Wtedy to tam nic nie mam. E6 jest dobrym ruchem. Okej, no tak obstawiałem, że on się przestraszy, deczko. Ja też nie mam odpowiedzi na to. Szach. No i potem już chyba muszę zbić. Bo jak nie, no to dostanę E6 i nie ma co po mnie zbierać. Czemu on nie bije od razu? Uniesie? Było ciekawe. Nie. No i E6 i tu wszędzie mi ten hetman wchodzi. No też bicie tutaj. Generalnie za dużo pionków ma przeciwnik. No ja spróbuję wybić to i jakąś twierdzę ustawić na tym skrzydle. Świetnie. I gra bardzo nieprzyjemnie. On widzi takie rzeczy. Lipa jest. Lipa jest, bo po biciu był szach, który się gdzieś odsuwa, bicie z szachem i zbicie wieży. Dlatego wrzuciłem tego szacha, brakiem konkretnego planu. Ach. Ja go zbił? O. Dobra, to skakująca niewiele zmienia, bo teraz ma po prostu tego oddalonego piona, co jest równie niekomfortowe co poprzednio. Ale no spróbuję pozbierać te piony, może oddać wieżę za tamtego piona i spróbować ustawić jakąś, znaczy mieć nadzieję, że nie umie wygrywać hetmanem na skoczka. 2 minuty na zegarze kontra moja minutka. Ja nie wiem, jak tego bronić. To dramat. A tracę figurę teraz. Tu F4, nie widziałem. I hetman G6. Znajdzie to, to jest forsowne. Thunderu jakoś głupio. Dobra. Wiemy. Part. Niewiele to zmienia w mojej egzystencji aktualnej. Ach. Kurczę, nie mogę. No nie, no 25 sekund. Szukałem jakichś trików. Dobrze. Very not good. Najlepsze ustawienie. Właśnie na skos od skoczka. Nie mam co z tym zrobić. Na to, że... Dobra. Mam szansę. Jakieś duże. Ja no jak mi to zbije, to to jest hit. Jak nie mam jak dojść skoczkiem. Mam nadzieję, że mam. Ach. Ach. I odbijam. Dobra. Nie przegram tego. Szach. Szach. Mamy jakieś takie coś losowe. No i proszę Państwa, na czas wygrywamy. Oj, zmisklikowałem, ale to nieistotne. 1-0, mein friend.
Mamy wina. Proszę Państwa, mamy wina. Ulala. No, wygrana na milion sposobów. No ale o tym wiecie. No okej, nawet tutaj. Bicie, spoko, po tej wymianie. W zasadzie to, co zagrał, było mądre. To, co zagrał, było mądre, tylko no ten pion nie ma znaczenia. Można dać szacha i zbić sobie bardziej istotnego piona. Więc właśnie hetman E7, tutaj bicie. I nawet pchać tego piona z F chociażby. Poszło bicie, odbicie. Nigdy nie wiem, jak zmienić te kolory, żeby były jasne. Możecie mi napisać w komentarzach, jak wiecie. Bo wiem, że się da, ale nie wiem jak. No tu po prostu podstawiłem figurę. Nie widziałem motywu z F4. Szach tutaj, szach. I po prostu tracę skoczka. Odbijam, no i no cokolwiek może przeciwnik grać. Mam po prostu piona oddalonego. Z figurą więcej, bicie, odbicie, szach. Tu się nadział na widełki. No i atak na pionka. Tu już zaczęło być bardziej niebezpiecznie dla przeciwnika. No i ma wciąż hetmana i oddalonego piona. Pytanie brzmi, czy takie coś działało. Wydaje mi się, że nie. Jakbym miał stawiać tu, po A7 jest C7. Mi nic nie daje nawet. Można to bić? Bicie tu. A, komputer mi nie powie. No, jest wygrana białych, czyli dochodzi pionek. Okej. Ja tu zaczął pchać. No i najgorzej jak mógł odejść, bo po prostu pod widełki. Więc tutaj no król C6 chyba musiał grać, albo no król C6. C6, żeby nie było szacha chyba. A nie, bo piona postawiłem, co ja mówię. Czyli król B4. B4, żeby bronić piona. Ale to już jest trudna sytuacja do wygrywania. A tu się udało odbić piona, no i nie ma żadnego szacha, żeby zbić wieżę, bo mam króla za blisko. Więc tu już wiedziałem, że zremisowałem, a udało się wyflagować. King sporo myślał, dobrze grał, ale koniec końców udało się kolejny punkcik do puli zapisać. 142 zwycięstwo. Piszcie w komentarzach, jak obstawiacie, do jakiego rankingu dojdę, bo to jest niemożliwe, że dalej ten speedrun trwa. Nowa 10-minutówka. Już bez presji gramy. Klasycznie E3, A3, nie graj skoczek F6. Świetnie. O, dramat. To C3. To hetman B3. I oddam na A3. Super sprawa. O nie, podwoiłem hetmana. Dajmy mu 5 sekund, żeby myślał, że przypadkiem. No i zbijmy. Ale tu wysoki ranking, z takim jeszcze chyba nie grałem. 1826. To no chance, żebym coś tu zrobił. Według mnie. Nawet moje piony są źle ustawione już. To zagrajmy tak. Weź to przesuń na E4. Lys. No i spoko. Zagram sobie na D4. Dostanę C5. Zagram sobie E2. Zagram sobie na C2, ale mam ofensywnie ustawione figury.
Zagrajmy sobie B3, goniec B2, wrestling. Dobra, no goniec B2. Chyba długa roszada będzie robiona. No a tu jazda na skrzydle królewskim. Rzućmy sobie G4, skoczek G3. Bijesz? Niestety. G3. Dobra, bo on się szykuje do tego. Bicie, odbicie. Dużo niby figur tam mam. Dobra, to goniec B2 może na razie jednak. Zagraj C4. Oj, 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 ale przeoczenie. Ała, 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 boli, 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 boli. Co ja mam z tym zrobić? Skoczek F4 dostanę G5. Ja takie coś przeoczyłem? Dramat, skoczek C1. No, tu przeciwnik całkiem nieźle sobie pogrywa. Dobra, skoczek D4. Przynajmniej mam jakąś placówkę. 4. Oczywiście wleci tu sobie w którymś momencie. Ja po prostu zbiję i spróbowałbym zapchać, jakby się dało. Widzicie? Tym pionem odbijasz, panie. Panie drogi. No ale przynajmniej mam skoczka nie do wygonienia. Z takich potężnych atutów, które można wymienić w tym momencie. Nie wiem, jak zapchać tego skrzydła, to mi się nie podoba bardzo. Ale mogę uruchomić gońca na razie. Dobra, jest dość zamknięta ta pozycja. Może nie być tak łatwo przeciwnikowi ją przebijać. Mogę ustawić gońca, żeby się uruchomił, choć trochę. Po tym i po zapchaniu niestety dostanę skoczek D7. Chociaż spoko. Skoczek D7, wtedy mam goniec D6. Aczkolwiek po goniec C5 dostanę najpierw hetman C7. Obronię i wtedy skoczek D7. Więc nie działa. Chciałbym, żeby działał, ale nie działa. F4 w przelocie. Nie wiem, czy to dobre dla przeciwnika, chociaż wtedy placówka dla skoczka znowu. Też źle. Też nie za dobrze. Nie mam pojęcia, co grać. To moja diagnoza. To moja diagnoza. Nie wiem. Po prostu nie wiem, co grać. Ale zwiecha. Nie wiem. Masakra. Nie widzę ruchów. Nie wiem, z bólem serca tą długą roszadę robię. P2. Właśnie. Hetman tutaj przyszedł mnie maltretować. No jest lipa. Nic nie widzę. Tutaj mądrego. Po prostu zagra A5, B4 i nie mam jak temu przeciwdziałać jakkolwiek. Też B4 grozi. B1. Więc B2. Wieża C1. Bicie gońcem, po A4 przesunę. I liczę, że nie zagra A3. Jest to giga mądry ruch. Jak nie zagra, to zdążę zagrać ja A3. No i może będę żył jeszcze parę ruchów. Raczej nie, ale no, będę udawał, że żyję.
Okej. Udało się zagrać A3. Oczywiście mam tu dziury po białych polach, co widziałem, ale skoczek mi broni tego B3. I ewentualnie niech będzie mógł próbować skoczki wymienić. Taki jakiś tam jego plan gry prawdopodobnie powinien być. I też nie wiem, jak temu przeciwdziałać, swoją drogą. No cudownie by było, jakbym wymienił gońca białopolowego za skoczka. Jest to dość nierealne w momencie. A konter trochę nie widzę. Chwilowo nie mam ruchu skoczkiem też. Myślę, czy jest sens wymienić wszystkie moje wieże. Nie wiem, chyba muszę tu stać w miejscu po prostu. I czekać, jak to przeciwnik przełamie. Oj, to C4 może być mądre. Może chcieć to zbić po prostu. Ale chyba się ucieszę, jak to zbije. Dobra, król B2 sobie zagram na razie. Boi się, bo na spokojnie, on się nigdzie nie śpieszy. No właśnie. Właśnie. G1, stoję w miejscu. Ja nie mam ruchów. No i znalazł. To by było na tyle w kwestii mojej defensywy udawanej. Na tyle. Mógł tędy przejść jeszcze, ale nie ma jak. Nie ma jak. Nie ma jak. Tu. Tu. W momencie jeszcze nie i tak. To za dramat. Dobra. I tak rzucę to H4. Przeciwnik i tak opluł moje wszelkie plany życiowe. Próbujmy tak. Oddam moją najlepszą figurę na szachownicy. Kosztem gońca. I będę próbował naciskać na tego piona. Nawet to może zagrać. Dobra. Reorganizujmy naszą twierdzę potężną. Błagam, nie zagraj ani tu, ani tu. Ale to się nasuwa. Dobra, tu też mogę akurat. Taki. Dobra, jest pewien pomysł. Jest pewien pomysł. Hetman odbije. Ja sobie tutaj zagram szach, tu. <laughs> I mam związanie. Ez? Szach, tu, szach. A, w sumie mata dostał. Prawie że. Nieźle. Jej, mam związanie. On może zagrać wieża B8. To jest bicie, szach, tu, mat. This is the end. To już nie działa. Za wysoka półka wylosowała. No, grozi mi mat w dwóch też. Ogólnie to jest mat nie do obrony. Nie mam ruchu. No nie ma nic, nie ma nic. Random move generator. Wieża C3, mat na B2. Dobra, myślę, że mogę sobie już dopisać przegranko, jak już zrobi ruch. I 26 przegranych, ale pierwsza partia wygrana. I to już pozycja wtedy była nieprzegrywalna. Więc udało się wycisnąć. O matko, przeciwnik jeszcze troluje. Ponownie nic nie mogę zrobić. Nic tu nie mam. Po tym jest bicie z szachem. Z szachem. Nawet nie mam jak udawać, żebym tu coś się działo.
Dobra, idę się bronić. O. Pyk, takes. Tego się nie spodziewa. Brilliant. No i jak się tam odsunie, no to docisnę piona. Jest. Jesus. Grozi mi mat. Fajnie. Chyba porażka, wiecie? Już znajdziesz tego mata na B2, co nie? Jeszcze hetman B3 sobie zagrasz. Może jeszcze trochę potroluję i próbuję wygrać na czas. Niestety nie. No cóż, no tutaj no byłem bez szans. 1830 to ranking nie do przeskoczenia. Ale mam nadzieję, że wam się podobał odcinek. Zachęcam do zostawienia taktycznej łapki w górę, taktycznego komentarza, żeby rozkręcić ten kanał. Będę mega wdzięczny. Subik z dzwoneczkiem i do następnego razu. Elu!